Budowa elektrowni w Kozienicach zyskała już sobie miano jednej z najlepszych inwestycji energetycznych w kraju. Zastosowane tu metody organizacyjne i solidna praca załogi pozwolą przyspieszyć o cztery miesiące uruchomienie pierwszego turbozespołu. Dobry przykład dla innych przedsiębiorstw budownictwa przemysłowego, nie tylko w energetyce. Nasz operator towarzyszył z kamerą załodze Kozienic w gorących, dosłownie i w przenośni, chwilach rozpalania pierwszego kotła. Dyrektorzy budowy i elektrowni, inżynierowie z kierownictwa rozruchu. Wielki dzień załogi Kozienic. Za półtora roku największa elektrownia polska osiągnie moc osiemset megawatów przewidzianą w pierwszym etapie budowy. W czasie żniw jedziemy do Sidry. Sidra, Sidra, zaraz, gdzie to jest? Jakaś wieś gdzieś na krańcach Białostocczyzny. Życie Warszawy rozsławiło ją jako wzór gospodarności i zapobiegliwości. Rzeczywiście, na pierwszy rzut oka różni się od innych zapyziałych, zaniedbanych wiosek i miasteczek. Miejscowy lekarz i działacze gromadzcy potrafili przekonać mieszkańców, że nic samo się nie robi. Do wielu wspólnych osiągnięć dojdzie niedługo sieć kanalizacyjna. W nowych domach są już łazienki. W żniwa rodzice mogą spokojnie pracować w polu. Dzieci mają się gdzie bawić pod dobrą opieką. Dumą Sidry jest basen, którego projekt zatwierdzano dwa lata, zaś budowa trwała dwa miesiące. Dziś przyjeżdżają się tu kąpać z powiatu, a także z województwa. Zupełnie inne wrażenia wywieźliśmy z historycznej Wiślicy, w której znajdują się tereny wykopaliskowe i zabytki pierwszej kategorii. Na tematy jej dziejów pisano doktoraty i magisteria. Muzeum przy kolegiacie i Dom Długosza są często nawiedzane przez turystów. Ale obywateli tego miasteczka jakby obezwładniła jakaś wielka niemożność. Nie robi się nic nawet tam, gdzie wystarczyłoby trochę desek, farby i dobrej woli. Kto tu często przyjeżdża, widzi co roku więcej dziurawych dachów, rozpadających się domów, zwyczajnego brudu i niechlujstwa.
Rozumiemy tak zwane obiektywne trudności. Dlaczego jednak remont domu wycieczkowego robi się w pełni sezonu? Wiele spraw rozpoczętych i niedokończonych. Zakładano oświetlenie, potem przerwano, pozostawiając wielki śmietnik różnych części elektrycznych. Kąpielisko nad Nidą urządza się już siódmy rok. Długoż miałby co opisywać. W wielkim mieście każdy skrawek miejsca do zabawy i wypoczynku dla dzieci zdobywa się z coraz większym trudem. Tutaj na Cyplu Czerniakowskim w Warszawie udało się to z powodzeniem organizatorom ośrodka sportowego Horyzont. Goście Horyzontu najbardziej lgną do Wisły, która choć płytka i brudnawa, jeszcze potrafi unosić motorówkę. W godzinach szczytu ruch jak na Marszałkowskiej i podobne sytuacje. No jak jedziesz, ofermo? Jest to klub pracowników Robotniczej Spółdzielni Wydawniczej Prasa, warszawskich drukarzy, wydawców i dziennikarzy. Podkreślamy z satysfakcją, że R S W Prasa udostępnia swój ośrodek wszystkim mieszkańcom miasta. Warto, żeby za tym przykładem poszli i inni posiadacze podobnych obiektów w kraju. Jeden z najosobliwszych wehikułów, jakie kiedykolwiek przekraczały rogatki Aten. Przyczepa autobusowa i seryjny ciągnik Ursus na trasie wielkiej podróży badawczo-reklamowej. Odwiedzamy firmę, która sprzedaje polskie traktory. W Libanie zaczyna się już prawdziwa egzotyka Bliskiego Wschodu. Kupić, nie kupić, potargować można. Nasi podróżnicy wykazali dużą odporność na upał i zawrotną szybkość jazdy, około dwudziestu kilometrów na godzinę. Temperatura w przyczepie pięćdziesiąt osiem stopni Celsjusza. Pustynia syryjska i już chyba pierwsza Fata Morgana. Nie, to jednak rzeczywistość. Lody na patyku. W Iraku mały wyścig z łodziami na wodach Tygrysu i Eufratu. I tutaj Ursus sprawował się dzielnie, mimo ciężkiego terenu i wysokich temperatur. W Kuwejcie warunki prawie luksusowe, choć bezdewizowe. Obiadek z polskich konserw w chłodnych wodach Zatoki Perskiej.
Przejechano czternaście tysięcy kilometrów przez jedenaście krajów, wszędzie demonstrując na wymownym przykładzie zalety polskich ciągników i podróżników. Zawsze atrakcyjna metropolia. W lipcu i w sierpniu tylko zabytki architektury i pomniki pozostają tu na swoich miejscach. Reszta Paryżan wyrusza na wakacje, porzucając swoje miasto na łaskę turystów. Można nie zobaczyć Luwru i Notre Dame, można ominąć Galerię Sztuki i Galerię Lafayette, ale trzeba zaliczyć dzielnicę łacińską, okolice bulwaru Saint-Germain i placu Saint-Michel, wąskie i zawsze ruchliwe uliczki wokół Odeonu. Widać przedziwne stroje, rozbrzmiewają wszystkie języki świata i wszyscy jakoś potrafią się porozumieć. To właśnie Paryż, gdzie każdy cudzoziemiec już po kilku godzinach czuje się jak u siebie w domu. To Paryż studentów, artystów i zwyczajnych włóczęgów, zawsze jednak paryskich. Na placu Contrescarpe osiemnastowieczne kamieniczki widziały już kilkanaście pokoleń geniuszy i błaznów. Paryż niczemu się nie dziwi, dla wszystkich jest jednakowo łaskawy i wyrozumiały. Przed festiwalem piosenki w Sopocie garść wspomnień z zeszłego roku. Znów wypełni się amfiteatr, znów, jak przed rokiem, operatorzy będą się gimnastykować przed, nad i pod estradą. Śpiewała wtedy Samantha Jones i to jak śpiewała.
Boy, they see me jumping straight. It's so long since he came by, and since then I played it. I, I really can't make out what this myth is all about. But it's tasty just the same. I can't recall its name, but he moves me.
This girl tasted love, existing in a playground of stone.
Znakomita Nancy Wilson.
Then one night my world was changed. My life and dreams were rearranged, and I will never be the same again. This girl is a woman now. I've learned how to live. This girl is a woman now. I've learned.
Zobaczymy, czy tegoroczny festiwal sypnie gwiazdami, czy też tylko gwiazdeczkami.
I found out what it's all about, and I'm learning Learning to live.